Szanowni Państwo, rozpoczynamy konferencję prasową po spotkaniu Orlen Basket Ligi. Legia Warszawa wygrywa z Anwilem Włocławek osiemdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu. Razem z nami przedstawiciele zespołu gości, przedstawiciele Anwilu Włocławek, pan trener Grzegorz Kożan i zawodnik Anwilu Dawid Słupiński. Dawid, zacznijmy od Ciebie, prosimy o komentarz po meczu.
<clears throat> Dobry wieczór. Mecz, jak wszyscy widzieli, walki, obrony, dużego poświęcenia. Nawet troszeczkę krwi było w tym meczu, ale no niestety kolejny raz mieliśmy mecz w rękach, końcówka, piłka, mieliśmy decydujące rzuty, ale no niestety nie wpadły. Trzeba patrzeć w przyszłość, poprawiać elementy, które nie wyszły i, i, i szukać wygranych w następnych spotkaniach.
Dziękuję bardzo. Czy mamy pytania do zawodnika Anwilu? Nie widzę, więc Dawid, dziękujemy bardzo za Twój czas. Możesz wracać do zespołu, do szatni. Teraz poprosimy o pomeczową opinię. Pan Grzegorz Kożan, trener Anwilu Włocławek.
Dzień dobry Państwu. Gratulacje dla Legii. Pięciopunktowa wygrana, tak jak Dawid powiedział, po bardzo zaciętym meczu. To, co się rzuca, rzuca na pewno w oczy, to to, że słowa Dawida nie poszły na wiatr. Mecz, może nie nazwę tego defensywny, ale, ale na pewno e, trzy kwarty ostatnie też udaje nam się zatrzymać Legię na dziewiętnaście, osiemnaście i szesnaście punktów, natomiast stworzyły nam się problemy troszeczkę e, w ataku w drugiej połowie szczególnie, gdzie Michał Kolenda e, przejmował e, naszych małych zawodników. Mieliśmy problem z rozwiązaniem tej sytuacji, troszeczkę zaczęliśmy się spieszyć, oddaliśmy kilka pochopnych e, rzutów, e, które oczywiście nie znalazły drogi do celu. Jak się spojrzy w statystyki, generalnie porównywalnie w zbiórkach, porównywalnie w asystach, porównywalnie w stratach. E, natomiast dzisiaj nasza ta indolencja e, rzutowa, e, niestety szczególnie i Isaiah, i Michał nie pocelowali dziś do kosza i, i, i niestety tych punktów nam zabrakło.
Dziękuję bardzo. Panie trenerze, czy mamy pytania? Zacznijmy, proszę bardzo.
Dzień dobry trenerze, Grzegorz Szymiecki, Basket w Liczbach. Prezes Czarnych Michał Jankowski już po pierwszym meczu powiedział, że nikt nie jest w zespole bezpieczny, jak będzie trzeba, to będą zmiany. Jak jest w Anwilu Włocławek w tym momencie?
W Anwilu Włocławek jest tak, że cały czas szukamy optymalnych rozwiązań, szczególnie na to, żeby końcówki przeciągać na swoją stronę. Cały czas obserwujemy sytuację na boisku i próbujemy znaleźć line-up, który będzie jak gdyby skuteczny na sam koniec, po to, żebyśmy mogli przeciągnąć te mecze. Co pokaże przyszłość, jeśli chodzi o skład, zobaczymy. Na pewno musimy znowu pooglądać, zobaczyć, czy faktycznie gdzieś mamy duże problemy do tego stopnia, czy musielibyśmy coś zmieniać.
No to właśnie ta końcówka, ten closer. Kto, kto ma być tym closerem w Anwilu Włocławek, żeby zamknąć te, te spotkania?
Mamy shooterów, mamy zarówno A J'a, mamy zarówno Michała Michalaka i Isaiah Muciusa, którzy są bardzo skutecznymi zawodnikami. Na sam koniec Elvar Fridriksson bardzo dobrze ich szuka, natomiast no, rzuty dziś jak gdyby nie wpadły. W poprzednich meczach, które przegraliśmy jednym punktem, był problem z osobistymi, dziś był problem z celnością rzutów za trzy punkty.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, Wojciech Malinowski z Superbasket kropka p l. E, chciałbym się spytać, kiedy pan i asystenci dowiedzieliście się o brakach dzisiejszych w Legii, czy jakoś wpłynęło na, pod kątem tego, co się przygotowaliście i jak to wyglądało w praktyce?
W praktyce wyglądało tak, że nasze przygotowania były bardzo krótkie, bo mieliśmy tylko wczoraj tak naprawdę godzinny trening po bardzo długiej podróży. I jeśli chodzi o to, jakie są braki, my nigdy, przygotowując się do meczu, nie zakładamy jakichś scenariuszy, że ktoś nie będzie grał, bo często są to gry czy dziennikarskie, czy, czy trenerskie i, i nigdy nie można ufać takim informacjom. Przygotowaliśmy się do ostatniego wideo dzisiejszego dokładnie tak, jakby Legia miała zagrać w pełnym składzie. Oczywiście jak na koniec jest, jest zmiana zawodników, to trzeba się w pewien sposób dopasowywać. Wiedzieliśmy, że więcej tej gry, jeżeli Tasa nie będzie na boisku, przejdzie na małych zawodników, tak też się stało. Natomiast no, staraliśmy się reagować na tyle, ile mogliśmy. Obniżaliśmy też skład, żeby próbować pobronić, natomiast na, na switchach też błędy popełniliśmy na najprostszej sytuacji i, i to jest ta różnica. Legia na tych switchach tych błędów zbyt wiele nie popełniła, my popełniliśmy ich więcej i, i to nas pokarało.
A czy byliście przygotowani na to, że Race Thompson może się pojawić w grze?
Byliśmy przygotowani na taką sytuację, że będzie. Nawet dziś dodawaliśmy scoutingowo zawodnika do, do wideo, żeby zawodnicy też wiedzieli, jaka jest jego charakterystyka.
Są jeszcze jakieś, już jakieś pierwsze rokowania co do Mate Vucicia, jakieś, nie wiem, przeczucia, rokowania, coś może pan powiedzieć?
Niestety nie mamy żadnych rokowań, tylko jego odczucia, e, które są takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Dobrze.
Najpierw odnośnie tego obniżenia składu, bo w zasadzie jak nie było Vucicza, no to w, czy to inaczej, czy gdyby był Vucic, to też byście próbowali grać bez centra tak nisko, czy to tak wyszło z sytuacji?
Wyszło bardziej sytuacyjnie z meczu. Jeżeli byłby Mate Vucic, to na pewno byśmy chcieli ma, Matem kontrolować deskę, bo to jest kluczowa sprawa i podobnie wydarzyła się dzisiaj no, historia po niezłej obronie. Andrzej Pluta zostaje po zbiórce w ataku samemu, przy remisowym meczu trafia na plus trzy i to podcięło skrzydła i to taki uważam za kluczowy mecz tego spotkania, gdzie naprawdę e, prowadzenie zmieniało się siedem razy. Co prawda Legia prowadziła przez trzydzieści minut w tym meczu, no ale ta trójka była kluczowa i ona wyniknęła ze zbiórki. Czy ona była przypadkowa, czy nieprzypadkowa, no to, to pokarała nas zbiórka w ataku niestety.
Mhm. Pięć tygodni temu przegraliście mecz pierwszy w sezonie, no, takim samym wynikiem w zasadzie, ale no inny zespół, inne rozgrywki. Czy pan widzi duży postęp od tego pierwszego meczu oficjalnego Anwilu w tym sezonie? No bo wiadomo, że kibice będą pewnie zadowoleni, że porażka, porażka.
Częściej porażki, ale czy widać w grze duży postęp okiem trenera?
Widać na pewno postęp w grze moim zdaniem i tu chciałbym powiedzieć szczególnie do tych defensywnych elementów, e, chociażby ostatni mecz z Trepcą, gdzie pierwszy run, który straciliśmy, to był również przez zbiórki w ataku i teraz można powiedzieć, że zbiórka w ataku jest elementem defensywnym, natomiast jeżeli się wydarzają takie zbiórki jak dzisiaj chociażby, gdzie Andrzej Pluta został samemu, no to, no to, to jest takie troszeczkę szczęście czy nieszczęście, jakkolwiek to nazwać. Natomiast e, myślę, że defensywnie e, jak byliśmy w pełnym line-upie, chociażby z Mate Vuciciem czy Dawid na piątce zmieniał, to bardzo dobrze wyglądaliśmy dzisiaj na tych sytuacjach typu pick and roll. Oczywiście błędy się zdarzyły, Hunter skończył e, rolowaniem do kosza, natomiast były to błędy zawodników z pomocy i one się będą zdarzać, bo ta gra jest tak dynamiczna. Natomiast ogólnie uważam, że idziemy cały czas do przodu, krok po kroku idziemy cały czas do przodu. Nie możemy zamknąć, co najbardziej boli.
Czy jeszcze jakieś pytania? Nie widzę, więc kończymy pierwszą część konferencji prasowej. Panie Rozpoczynamy drugą część konferencji prasowej. Z nami przedstawiciele zespołu gospodarzy Legii Warszawa, trener drużyny pan Heiko Ramnula i Ben Shungu. Ben, for the first, please, your opinion after that game.
Uh, we found a way to win, which is the most important thing. Um, you know, we definitely had some possessions where we didn't look the best, but um, with that, you know, um, that just shows that there's a lot of growth um, to be made within this team and that we got a long way to go to where we want to get to. But ultimately, um, we end up getting stops and we found a way to win. So um, overall, we uh, did what we had to do tonight.
E, dziękuję bardzo. Znaleźliśmy drogę do wygranej. W niektórych posiadaniach nie spisaliśmy się tak jak trzeba, ale ostatecznie wyciągnęliśmy wnioski i, i graliśmy swoje, rośliśmy w trakcie tego, tego, tego meczu, znaleźliśmy drogę do zwycięstwa. To jest najważniejsze dzisiejszego wieczora. Any questions to Ben? Please.
Hello, Wojciech Majnowski from Superbasket P L. Uh, you are a new player in Polish League, so I would like to ask you about some impressions. Today's game was probably the most intense game the Legia played in the league, so if you could share your thoughts on, on this.
Yeah, I mean, today's game definitely felt different from um, the past uh, Polish League games that we played. It was more of kind of like a playoff atmosphere type of vibe, and um, you know, it's good to have those type of games early to really kind of test us and see where we're at. Um, you know, like I said, we didn't play our best, but there's room for improvement. So um, that's the best thing to go forward with. So um, we did a good job. My impression of the Polish League or today's game was good atmosphere, great atmosphere. Um, but, you know, we definitely got some work to do.
Uh, the, during after the previous game against Stal Ostrów, uh, Andrzej Pluta was here on your on your spot, and I asked him about this, so I would like to repeat. There are a lot of situations when you are uh, with Andrzej and, uh, and, and Javon Graves together on the court. How do you see your role, you know, fitting between, between the three smaller players?
Yeah, I mean, I think um, what's great about all of us is that, you know, we all can uh, play make. Um, we can have the ball in our hands, and we got also, um, you know, make the right play. So um, it's really just as simple as just being able to be in the, the best spot possible. Um, create, be aggressive when I can. Um, if not, create and, you know, just, uh, you know, better the team regardless of what's going on or what I gotta do, you know what I mean? So we got a lot of talented guys, and those two are really talented. So um, with me, it's just simple, just doing anything I can to, to win the game.
Okay, thank you.
More questions? I don't see, so Benk, thank you for your time. You can go back to your team, to the locker room. Thanks. Teraz poprosimy o komentarz pomeczowy. Trener Legii Warszawa, pan Heiko Rannula. Coach, please, short opinion after that game.
Yeah, good evening. Uh, like like Ben said, also really, really good atmosphere. Uh, so first, would like to thank the fans, and uh, this is this was f- feeling like a playoff game basically, and uh, and it showed on the court also. Uh, maybe the quality was not there all the time, but uh, but physicality, fighting, especially second half, our defense uh, really good. So. Um, uh, happy, happy with the defense uh, for sure. Second half. Uh, hopefully, uh, Mate also uh, will be okay. Uh, tough, tough thing uh, early in the season, but uh, but overall uh, important game for us. Uh, again, uh, we can we can move forward and and be ready that uh, next game uh, will be even tougher.
Dziękuję bardzo. Tak jak wspomniał Ben, bardzo dobra atmosfera. Z tego miejsca dziękuję kibicom. Atmosfera tak jak w fazie play-off. Czasami jakość gry może jeszcze do tej fazy play-off nie dojeżdżała, ale, ale na pewno dojeżdżała walka w defensywie i tutaj na pewno ten poziom utrzymaliśmy. Jestem zadowolony z, z walki w defensywie. Mam nadzieję, że z Mate, z Mate wszystko w porządku. Teraz czas trenować dalej i być gotowym na kolejne spotkania. Thank you, coach. Any questions, please?
Grzegorz Szymiecki, Basket w Liczbach. Coach, uh, what can you say about Matthias Tass and Ojars Silins? Uh, what's their health status?
Uh, small problems, uh, at least right now it seems like this. So uh, Ojars with hamstring, little little uh, strain, and uh, and uh, Thijs with ankle. So small problems. Hopefully in Greece they will be there already.
They, they will travel to Greece.
Yeah.
Okay, and what can you say about uh, Wojtek Tomaszewski's role in this team? Because today two guys missing and still Wojtek played only only a few minutes. Uh, what's what's your plan for him?
Uh, come on, plan is still uh, <laughs> a lot bigger than it is right now. Of course, it's uh, we all have to understand it's not easy, uh, especially for a young guy to, to come in after after uh, after injury, and uh, of course this uh, competition in this team is is bigger than maybe he's used to before. So there's not gonna be like, uh, you know, too many easy, easy opportunities for him. But overall, I think he just needs to keep working, and he will get his opportunities. And uh, we know what uh, his strengths are. Right now, maybe he's just still a little bit, you know, uh, trying too hard, maybe a little bit nervous. Uh, but he will get over it, and uh, definitely he, his moments will come.
Coach Jakub Wojczyński, Przegląd Sportowy. Uh, question about Karl Ponsar, because he has contract which expires in a couple of weeks, and I know that you have seven foreigners, so what's the plan for him? And maybe, maybe you haven't had these talks already, but what's the future?
Yeah, of course, we, we know when it ends, and uh, of course we, we talk with each other uh, inside of the team, uh, in the office, and, uh, and so on. But uh, yeah, right now it's a little bit early still. That I think uh, this, this decision will, will be made in, in a week, week or so.
But having seven players till the end of the season, seven foreigners, it's, it's on the table. It's one of the options.
Uh, this is, uh, yeah, right now not, uh, I can't give you the answer a hundred percent, this or that, uh, but we can see right now that, uh, you know, the season is long, ev-, everything can happen. So uh, I think, uh, for us, the, the key part right now is to, to stay healthy until this national team break and, uh, play as good as we can in the Champions League, and then we can, we can make the decisions.
Question about Race Thompson. Obviously, it was his first game, so I'm not asking about how do you rate his performance, but what's the plan for him and uh, how, how you how you gonna use him on the floor? Because today it was, uh, let's say, unusual situation with the, without the big guys, but which position he's gonna play the most and what kind of role he's gonna have?
In ideal situation if everybody is healthy.
Uh, well, yeah, uh, this situation played it out. Uh, yeah, we were, we were not expecting him to play, uh, maybe a couple days ago. Uh, but uh, yeah, things with Ojars and Tass uh, came uh, just uh, two days ago, so so we had to uh, react quickly, and I think Race was really, really important for the team today. And if you ask what type of player or what type of role, then uh, then he is that type that he can play basically position four, five, and three. And uh, definitely why he's here, that he's he can play inside, he can play outside, and definitely what we expect from him and what we need from him is rebounding, definitely. And uh, he already today, uh, after this long break, he was really helping uh, in defense and rebounding and made some, some baskets also. So uh, he will get only better.
So just to be clear, so a couple of days ago you didn't plan to him to play already, but after the injuries you decided, okay, he's ready.
Yeah, because not, not, he was ready, he was practicing already, uh, but we, we thought that, uh, you know he, he will come step by step closer, but uh, we didn't have a choice because Ojars and Tass were out.
Thank you.
Hello, coach. Wojciech Malinowski from Superbasket P L. Uh, I would like to, uh, come back a little bit to the, uh, Karl Ponsar situation, but in the other way maybe. Uh, did you have, uh, in your previous years, in previous teams, situation when you had more foreigners than s-, uh, spots for them in the team?
Yeah, yeah.
So, so personally, you, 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 you are not against having like a seven foreigners when there is a six spots for them.
Uh, in the end, the, the main thing is uh, Champions League. So until we are in competition, in, uh, you know, fighting for uh, next, next round, basically, then definitely we need to make sure that we our team is uh, ready for ev-, anything. Uh, if, let's say, it's not successful Champions League, then of course, uh, I think seven foreigners is, is, is too much.
Uh, could you um, explain the difference between the first half, which was really high scoring, and because of this maybe half times forty-six forty-six, and the second half especially was like a slow grind wrestling basketball match?
And uh, overall, this, this is how uh, those important games will be, uh, like the second half. Of course, offensively, we were not, not good enough and uh, should have made uh, better decisions. But uh, I, I liked second half more than first. Maybe, yeah, for spectators it was nice, more scoring and stuff, but we made many, many easy mistakes in defense. Uh, but, but overall, against Anwil, uh, we all know that every game is gonna be with high pressure, and uh, you're not gonna be maybe, you're not gonna see the prettiest game. Uh, but uh, overall, if we compare us to Anwil, then of course they like more those games, ninety to hundred points. And I think uh, for us, if we can keep them under eighty, then this is already our tempo. So overall, I think we, we did what we had to do in, uh, in defense.
And uh, of course, uh, let's be honest, uh, Mate's injury also uh, changed the game a little bit.
Okay, thank you very much.
Thank you. More questions? I don't see so. Thanks, coach.